Można by powiedzieć, że to jest z jednej strony dokument silnie zaangażowany społecznie, politycznie, a z drugiej strony no to jest jednak kino artystyczne. To jest jednak kino zrealizowane właśnie z dużym wyczuleniem na formę. Czyli chociaż ten punkt wyjścia, <laughs> można powiedzieć, jest taki, chciałby się powiedzieć, typowo, nawet chciałby się powiedzieć telewizyjny, to na końcu no, otrzymujemy jednak pełnowartościowe dzieło po prostu autorki, która ma pomysł.
Cześć, Marcin Radomski, witam serdecznie w Kino Rozmowie. Zapraszam na Instagram oraz do subskrypcji kanału na YouTubie. Kino Rozmowa kocha europejskie kino, dlatego dzisiaj porozmawiam o jednym z ważnych europejskich filmów ostatniego czasu, Dahomej w reżyserii Mati Diop. Ten film jest nominowany do Europejskiej Nagrody Publiczności LUX 2025. Też możecie wziąć udział w wyborze najlepszego filmu poprzez głosowanie na stronie LuxAward.eu.
Είδα στον ύπνο μου ένα όνειρο. Είδα, λέει, ότι ήμουν πάνω στη σκηνή.
Папа, тебя люблю. Возвращайся скорей домой.
A ze mną dzisiaj Wojtek Tutaj, krytyk filmowy, dziennikarz, filmoznawca, współpracujący z miesięcznikiem Kino, Filmweb.pl, Więzią.pl. Witaj serdecznie.
Cześć.
Cześć. Porozmawiamy o filmie Dahomej, filmie, który został nagrodzony Złotym Niedźwiedziem na Berlinale, później zjeździł wiele festiwali europejskich, teraz jest nominowany właśnie do Nagrody Publiczności LUX. Powiedz, co jest najbardziej istotnego w tym filmie, bo on dotyka fundamentu naszej kultury, dziedzictwa. W jaką podróż zabiera nas reżyserka Mati Diop?
Tak, to jest bardzo ciekawy film, który trwa delikatnie ponad godzinę, <laughs> a jednocześnie staje się takim postkolonialnym traktatem właśnie o skradzionym dziedzictwie. Mamy tutaj de facto historię o 26 skradzionych artefaktach z Królestwa Dahomeju, które wracają do ojczyzny, czyli do współczesnego Beninu. Wracają oczywiście z Francji, która była kiedyś kolonialnym imperium. I pojawiają się tutaj pytania zadawane przez tą reżyserkę już tak naprawdę od dawna, właśnie o to, czy ten gest <laughs> ze strony Francji ze strony dawnego imperium to jest tylko kurtuazja, czy to jest jednak bardzo ważny proces dla całej społeczności Beninu, ale też w ogóle dla Afryki, która tą kolonialną przeszłość, z tą kolonialną przeszłością musi się mierzyć.
Mhm. Reżyserka powiedziała, że pomysł na ten film podsunął jej prezydent Francji Emmanuel Macron, który w 2017 roku zapowiedział publicznie, że w ciągu kilku lat nastąpi restytucja dóbr kultury zgrabionych z Afryki. Taki punkt wyjścia do tej historii.
Tak, to już prowokuje jakiś rodzaj namysłu, tak? Dlaczego ten dokument powstał, co za nim stoi? Ale jeżeli prześledzimy karierę Mati Diop, która już jest dosyć ważną reżyserką, to jest francuska reżyserka o senegalskich korzeniach, która zdobyła m.in.
Mhm. No właśnie, to ważne.
Grand Prix w Cannes za swój fabularny film Atlantyk, który też serdecznie polecamy.
Dostępny chyba w streamingu, jeżeli dobrze pamiętam.
Dokładnie tak. Reżyserka z dużym takim wyczuciem do detali, ale też do takiej zmysłowej atmosfery. Te wszystkie motywy, te wszystkie wątki też powracają w Dahomej, co jest ciekawe, bo można by powiedzieć, że to jest właśnie z jednej strony dokument silnie zaangażowany społecznie, politycznie, a z drugiej strony no to jest jednak kino artystyczne. To jest jednak kino zrealizowane właśnie z dużym wyczuleniem na formę. Czyli chociaż ten punkt <laughs> wyjścia, można powiedzieć, jest taki, chciałby się powiedzieć, typowo, jakoś nawet chciałby się powiedzieć telewizyjny, to na końcu no, otrzymujemy jednak pełnowartościowe dzieło po prostu autorki, która ma pomysł.
Mhm. No właśnie to ciekawe o tym pochodzeniu. Powiedziałeś, że Mati Diop ma matkę francuskę, ojca Senegalczyka, czyli tak naprawdę ona też sięga do swoich korzeni i trochę opowiada o przeszłości miejsc pochodzenia swoich rodziców, szczególnie ojca, no ale też tutaj jest przecież kontekst francuski bardzo istotny.
Tak, zdecydowanie w ogóle we współczesnym kinie francuskim do głosu dochodzi wielu reżyserów, wiele reżyserek, którzy mają właśnie pochodzenie afrykańskie, przede wszystkim oczywiście w związku właśnie z kolonialną przeszłością Francji. I to są bardzo ciekawe głosy. Myślę, że Dahomey jest jednym z najciekawszych, też dlatego, że po prostu ten film się przebił na świecie. Berlinale to raz, Złoty Niedźwiedź, lekkie zaskoczenie na tym festiwalu. Ja miałem okazję właśnie zobaczyć tam ten film dokumentalny. Film, który dzięki temu zyskał rozgłos, zyskał też wiele recenzji, one były głównie pozytywne, bo to jest rzeczywiście film, który tak jak mówisz, mówi o uniwersalnym doświadczeniu, dzielonym przez wiele narodów, które kiedyś musiały się zmagać z kolonializmem, a dzisiaj muszą sobie odpowiedzieć na pytanie o własną tożsamość, ale też o to właśnie, czy ta polityka zwracania dóbr kultury którą na przykład <laughs> zarządził prezydent Francji, czy ona jest właśnie czysto polityczną zagrywką, a może jednak faktycznie jest takim jakimś dobrym gestem pojednania, komunikacji. Bo pamiętajmy, 26 artefaktów z tysięcy skradzionych dzieł, tak? Więc ta skala jest wręcz porażająca. Zwłaszcza kiedy pomyślimy o tym też, ile po różnych muzeach na świecie jest poukrywanych takich skarbów kultury i one wciąż czekają na przekazanie do swoich ojczyzn.
A jak myślisz, dlaczego ten temat teraz się pojawił w kinie?
To jest bardzo dobre pytanie. Myślę, że to jest właśnie związane z tym, jak silna jest w ogóle teoria postkolonialna we współczesnym świecie. Oczywiście ona sięga lat 70., lat 80. XX wieku, między innymi prac Edwarda Saida i w ogóle takiego namysłu właśnie nad tym, czym był kolonializm. I że chociaż często w jakimś propagandowym przekazie przedstawiało się go w sposób pozytywny, oczywiście z perspektywy imperiów, no to dzisiaj ten przekaz jest odkłamywany i zdajemy sobie sprawę, jak wiele szkód zostało wyrządzonych przez imperia. Wielką Brytanię, Francję, Niemcy, Portugalię, przede wszystkim w Afryce, ale nie tylko, co nawet widać, jak się spojrzy na mapę Afryki i zobaczymy, w jak przedziwny sposób zostały tam <laughs> ułożone granice, tak, niemalże jak od linijki, co świadczy o tym, że kolonizatorzy nie myśleli specjalnie o różnorodności tego kontynentu, o tym, ile tam jest języków, ile tam jest narodowości, ile tam jest grup etnicznych. Dahomej też mówi o tym problemie właściwie komunikacyjnym, problemie językowym. Tu wręcz Mati Diop dokonuje takiego ciekawego zabiegu związanego z udzieleniem głosu królowi Gezo, czyli <laughs> mitycznemu władcy, półbogowi z tego królestwa Dahomeju. Ten głos słyszymy, to jest być może najbardziej kontrowersyjna decyzja artystyczna też w tym filmie, ale też z wielu względów ciekawa, no bo w jaki sposób my, współcześni, mamy usłyszeć głos tej przeszłości, głos tych narodów, których już nie ma, głos tych ludów, które tak naprawdę gdzieś też znamy z jakichś opracowań historycznych, no zapośredniczonych też przez kolonizatorów.
Tak, to jest ciekawe, co mówisz. No to jest taki trochę punkt widzenia opowiedziany z perspektywy posągu, trochę wejścia do głowy królewskiej figury. Rzeczywiście jest to coś, co jest oryginalne, prawda? Jest jakimś oryginalnym językiem filmowym i w tę stronę podąża reżyserka. Ważny jest też gatunek tego filmu, bo jest to film dokumentalny, ale z elementami fabuły. Jak myślisz, czy ta forma się tutaj sprawdza?
Myślę, że tak. W ogóle, tak jak wspomniałem, Mati Diop jest twórczynią wyczuloną na formę. I myślę, że to w zasadzie widzimy od samego początku, gdzie <laughs> obserwujemy przygotowania Zabezpieczanie tych artefaktów, które mają wyruszyć w podróż właśnie do Beninu, co znowu jest dosyć nieoczywiste, bo <laughs> chciałbym się powiedzieć, że zwykle takie fragmenty są z dokumentów wycinane, <laughs> dlatego że są po prostu nieatrakcyjne. Tak, w cudzysłowie oczywiście nieatrakcyjne fabularnie, prawda?
Nieciekawe, prawda? Tak, tak.
Nieatrakcyjne dla szerokiej widowni, ale to też pokazuje właśnie, że Diop idzie na przekór takiemu właśnie manierze telewizyjnej, tak? Takiego dopowiadania wszystkiego, też naprzeciwko, też idzie na przekór manierze gadających głów, które <laughs> już coraz bardziej nas męczą, nużą w kinie.
Mhm.
Choć trzeba też powiedzieć, że w drugiej części tego filmu pojawia się dyskusja studentów na Uniwersytecie Abomey Calavi. Bardzo ciekawa, bardzo niejednoznaczna, pokazująca też, jak żywe, jak gorące są te dyskusje właśnie na temat narodowego dziedzictwa w Afryce. Tutaj przede wszystkim wypowiadają się oczywiście młodzi ludzie, młodsze pokolenia, które mają też bardzo mocne stanowiska.
Inne zdanie, prawda, niż to poprzednie pokolenie. To też jest ważne, że ona pokazuje różne perspektywy spojrzenia na ten temat.
Tak, zdecydowanie ta wieloperspektywiczna narracja jest tutaj istotna, bo też obserwujemy na przykład radość mieszkańców Beninu, którzy właśnie w pewnym sensie witają w taki wręcz ceremonialny sposób te przybywające artefakty, co znowu jest takim ciekawym punktem wyjścia dla reżyserki właśnie do dokumentu obserwacyjnego, który ona lubi, który ona uprawia z dużym takim zmysłem. Także rzeczywiście ten film, który jest bardzo krótki, jednocześnie łączy w sobie tak wiele form, tak wiele tematów i to jest naprawdę wielka sztuka ze strony reżyserki.
Mhm. Też wydaje mi się, że ważne jest to, żeby zastanowić się nad tym, czy to jest film polityczny też? Jak myślisz? No bo mówimy z jednej strony, że bardzo artystyczne kino, że wybór tego języka, formy o tym świadczy. Sama reżyserka też już wcześniej to pokazała. No ale jak myślisz, jak on się sytuuje? Czy to jest bardziej kino takie artystyczne, stricte opowiadające po prostu o sztuce? No bo sztuka tutaj, dziedzictwo artystyczne jest istotne. Czy bardziej reżyserka idzie w stronę polityki, jakiejś dyskusji na temat tego, jak to dzisiaj jest odbierane właśnie dziedzictwo kulturowe?
Myślę, że to jest zdecydowanie film polityczny. Też jeżeli znamy dobrze twórczość Mati Diop, przede wszystkim właśnie Atlantic, o którym już powiedzieliśmy, który jest między innymi <laughs> brutalną krytyką kapitalizmu i wyzysku klasy robotniczej w Senegalu, no tutaj myślę, że tak, że to jest film w dużej mierze oskarżycielski, ale nie w taki publicystyczny, tani sposób. To nie jest film wykrzyczany, <laughs> tylko to jest film jednak wyciszony, ale stanowczy w tym, co nam mówi.
Mhm.
Mówi nam między innymi, że ten gest ze strony Francji jest niewystarczający, że Nie <laughs> można ofiarować w pewnym sensie tak małej liczby artefaktów i już czuć się, <laughs> że tak powiem, rozliczonym, czuć się oczyszczonym, tak?
Mhm. Mhm.
Nie chcę tego oczywiście porównywać do gestu Piłata, ale coś w tym jest, w tym znaczeniu, że oczywiście Francja wciąż jest potęgą kulturową. Wciąż wyznacza też ton pewnym narracjom, też przez pryzmat tego, że zaprasza do siebie studentów z całego świata, edukuje ich. Wiemy, że edukacja to też władza, wiedza to władza, jak mówił Foucault, <laughs> wielki francuski filozof i teoretyk kultury, sztuki.
Mhm. Tak.
Mati Diop jest tego doskonale świadoma, bo jest po prostu erudytką, jest doskonale też obeznana z teorią postkolonialną.
Mhm.
Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, wystarczy poczytać z nią wywiady. I szczególnie właśnie w tej dyspucie studentów pokazuje, że tak samo właśnie mieszkańcy Beninu, obywatele współczesnego Beninu nie są do końca zadowoleni z tego, jak ten gest wygląda, jaka jest jego skala.
Mhm. Rzeczywiście, bardziej myślę, że możemy odbierać ten film jako gest polityczny z jej strony. A jeszcze chciałem zapytać Cię o formę tego filmu, o obraz, o muzykę, dźwięk, który też jakby wpływa na nasz odbiór tej formy sztuki też, bo mi się wydaje, że spokojnie możemy nazwać, że ten film jest też sam dziełem sztuki, mimo że o tych dziełach sztuki sam opowiada. Na takim metapoziomie, meta języku.
Tak, to prawda. Wspomniałem wcześniej o tej zmysłowości, bo wydaje mi się, że ona jest tutaj kluczem, dlatego że z jednej strony, no tak, dokument, a więc w takim najbardziej prostym skojarzeniu maksymalny realizm, prawda?
Mhm.
<laughs> Znaczy dokument, który po prostu rejestruje rzeczywistość, który pokazuje nam świat takim, jakim jest. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to jest dużo bardziej skomplikowane, bo kino potrafi nas oszukiwać, kino jest iluzją, <laughs> także kino dokumentalne.
Często, często. <laughs>
Ale ta zmysłowość tutaj jest właśnie jakimś ciekawym przedłużeniem realizmu, przynajmniej dla mnie. To znaczy, zwłaszcza w tych scenach, w których te artefakty przybywają do Beninu i są witane przez mieszkańców, to tutaj Mati Diop też świetnie chwyta klimat miejsca, ten nastrój, taki podniosły, a jednocześnie radosny nastrój ludzi, którzy się też cieszą, prawda? Bo coś, co w pewnym sensie należało do ich przodków, wraca na swoje miejsce, tak? Widzimy też tam ludzi oglądających po prostu te dzieła sztuki na wystawie, co też jest ciekawe, bo znowu z <laughs> perspektywy, powiedziałbym, ekonomii <laughs> narracyjnej, to można uznać, że to też nie jest zbyt ciekawe, ale tutaj jest to szalenie istotne i ta obserwacja w sensie formy, ta cicha obserwacja, to jest u Mati Diop też charakterystyczne, bo mam wrażenie, że wtedy można zobaczyć najwięcej.
Mhm.
Po prostu właśnie
Mhm.
Przyglądając się temu, co się dzieje.
Przyglądając się, stojąc z boku, ale jednocześnie będąc uważnym, mając to uważne oko, a Mati Diop je ma.
Mhm. To ostatnie pytanie jeszcze o wartości, o przesłanie tego filmu. Jak uważasz, jakie ma w sobie?
Mhm. Myślę, że Dahomej przede wszystkim mówi nam o tym, że tożsamość narodowa jest o tyle skomplikowana, że zawsze jest jakimś konstruktem, zawsze jest jakimś zlepkiem różnych wpływów, różnych epizodów historycznych, bo nie możemy też <laughs> zapomnieć o tym, że Królestwo Dahomeju to było państwo w dużej mierze oparte na pracy niewolniczej. To jest też ciekawe.
Mhm.
Być może to aż tak bardzo nie wybrzmiewa w tym filmie, bo też po prostu nie jest to aż tak ważnym tematem w tej konkretnej historii, w tym konkretnie wątku powrotu artefaktów do Beninu, ale reżyserka oczywiście też ma tego świadomość. Myślę, że obywatele kraju także. I to jest właściwie trochę taka opowieść o tym, że kultura oczywiście tworzy naród, tworzy naszą tożsamość, ale też trzeba do niej podchodzić krytycznie. To znaczy, to nie jest tak, <laughs> że możemy tylko spoglądać z podziwem właśnie na te dzieła sztuki, mówić, że są nasze, że są dobre, <laughs> że są nieskalane. To jest oczywiście bardziej, bardziej skomplikowane, ale jakby sama ich wartość właśnie w budowaniu też naszego poczucia wspólnoty, też naszego poczucia osobności, autonomii, no jest niezbywalna, tak? I zdajemy sobie sprawę, że w ogóle rola muzeów, a ten film też jest opowieścią o roli muzeów jako instytucji, <laughs> dokładnie jako instytucji kultury, ale też jako fundamentu właśnie wspólnoty narodowej, no jest po prostu niesamowicie istotna.
W dzisiejszym świecie. Tak, Dahomej na pewno warto obejrzeć. Polecamy film. Zachęcam również do głosowania na jeden z 5 filmów nominowanych do nagrody LUX na stronie LuxAward.eu. No i oczywiście zachęcamy też do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Kino Rozmowa o filmach europejskich. Dziękuję bardzo. Wojtek Tutaj był moim gościem.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy i do zobaczenia.